Kurde, taki skwar, takie gorączki, że aż dzisiaj w domu siedzę. Ale coś mnie podkorciło zobaczyć na to miejsce, gdzie kręciłem ten filmik 8 minut na grzybach. No i spójrzcie, jakie tu cudo stoi. Borowiczek niesamowity. Okaz, jakiego jeszcze w tym roku nie znalazłem. No coś pięknego. Patrzcie, jaka jest dłoń w stosunku do tego pięknego borowiczka. Jakie cudeńko. Jakie cudeńko. No coś pięknego. Największy okaz w tym roku trafiony. Gdyby ktoś nie wierzył, bo już są takie niedowiarki, którzy nie wierzą. To zaraz zobaczymy. To jest chyba widoczne. 5 czerwiec 2019 oczywiście. 2 dni temu byłem tam na karniszewickich tych terenach. Och, tam również borowiczki wysypały, ale w większości jeszcze młode. Ale taki okaz, kurde, to jeden <laughs> na kolację starczy.
No nic, tą perełeczkę zostawimy tu na razie. Zerkniemy tam dalej. Zerkniemy tam dalej. Może tam jeszcze dalej jaki stoi. No tu są te miejsca właśnie, które ja filmowałem. Te borowiki. Tam filmik jest pod tytułem 8 minut na grzybach. Och, stało tu ich wtedy. No tą śliczność jeszcze raz zerknąć. Jaka ręka w stosunku do grzybka. Dobra, zerkniemy kawałek dalej. Właściwie to ich najwięcej tu stało. Tu pod tym świereczkiem było ich sporo, ale coś nic nie wygląda. Chyba że się wyklują później. Staram się tak ostrożnie tu chodzić, żeby nie zdeptać tu jakiego. Nieraz nie patrzę na monitorek, tylko pod nogi, bo można w tych liściach tu zdeptać mało widocznego.
No jest tak sucho, że aż dziwne, że te borowiki wyskakują. No tu na razie jeden, ale tam na tych karniszewickich lasach, no to kurde, to już pełno tego drobiazgu. No fakt, że jeszcze dużo małych jest. Tam trochę zostawiłem nawet takich kajtków, nie wiem, czy one tam podrosną, czy się zmarnują, ale tam się wybiorę jutro, no może pojutrze. W razie co, to niech podrosną. Tu na tej polance zawsze takie piękne, duże stały. Ale z daleka nic nie widzę. I to chyba jeszcze nic się tu nie pojawiło. Tu jak te paprotki są, tu mają takie specyficzne swoje miejsce. Tu ich zawsze sporo jest w tym miejscu. Ale dzisiaj nie widzę. Dobra, nie widać nic. To ja się tam rozejrzę dalej, ale kamerę to już wyłączę. Może coś tam dalej będzie. W razie by nie było, no to znaczy, że filmiku też nie będzie. Idę jeszcze popatrzeć na tą perełkę. <laughs> Kurde, aż jestem, kurde, w szoku, że taki piękny już o tej porze. To jest 5 czerwiec. I taka śliczność już, kurde, wyrosła.
Na swoich miejscówkach to zawsze staram się tym samym szlakiem chodzić. No to pozwala nie podeptać, kurde, borowików, jeżeli gdzieś stoją z boku. To wtedy się idzie wolniej, ale baczniej trzeba obserwować. Leży perełeczka. Kurde, szkoda, że tylko jeden, ale za to niesamowity. Jeden, ale niesamowity okaz. Jeżeli będzie zdrowy, no to z jednego kolacja będzie. Szkoda, że tu towarzystwa żadnego nie miał. <laughs> Samotnie tu, kurde, sobie wyskoczył. Ale zajrzę tu gdzieś za tydzień. Może tu coś się znowu pojawi. Największa sztuka w tym roku, która mi się trafiła.
Kurde, aż nie mogę przestać go filmować, tak mi się, kurde, ten bolusek podoba.